Dobrze się ten psalm śpiewa, wracają obrazy z Dni Jedności. Dzisiaj mieliśmy przed południem mszę świętą. Na trawie siedzieliśmy z pięknym widokiem na olesione wzgórza. I zupełnie inaczej wtedy brzmi ten refren. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Jak się tej ziemi tak z bliska dotyka, jak się na niej siedzi, jak robactwo nas obłazi, ptaki wkoło śpiewają, no a czasem jeszcze jakieś inne zwierzę gdzieś tam się czai w krzakach na przykład. Niech cała ziemia chwali. To ma się dokonywać przez nas, przez, przez nasze usta ma się ta chwała Boża wypowiadać w imieniu całego stworzenia. To tak jakby nas prosiło stworzenie. Przepraszam bardzo, ja nie, nie potrafię, nie znam języka, nie umiem mówić, jakbyś mógł za mnie powiedzieć, żeby Pan Bóg był uwielbiony. Tak mówi twój pies do ciebie, bo on tego nie potrafi, a ty potrafisz. Takie zadanie też. Dobrze sobie w maju uświadomić takie zadanie, nie? Gdzieś tam spacerując. Wierzę w takiego Boga, który jeśli jest taka potrzeba, a, a jest często, stanie w mojej obronie. Takiego Boga, który też będzie mnie motywował jakoś do działania, ale od wewnątrz. Nie? Który będzie mnie inspirował. Ale przede wszystkim takiego, który nie ma godnych siebie przeciwników. Nie ma wrogów takich, którzy mogliby mu jakkolwiek zagrozić. Bo jest Bogiem wszechmogącym. Który ma wszechmoc też. Wszelką moc, jaka jest możliwa, ma. Dysponuje nią, jest tą mocą. To bardzo wyraźnie widać w psalmach, jak otworzymy psalmy. Pan jest moją obroną, moją tarczą, moim schronieniem. Pan zastępów. On nas uratuje. A jednak się pojawiają pokusy, żeby Boga bronić. Żeby Pana Boga obronić, na przykład przed kimś, kto ze mną rozmawia i Boga atakuje w jakiś sposób. Tu się trochę okazuje, czy ja wierzę faktycznie w Boga Wszechmogącego, czy ja wierzę w takiego Boga, który jest słaby i ja go muszę bronić, który potrzebuje takiego obrońcy jak ja. Chrystus mówi, że poślę wam dzisiaj, że, że poślę wam Ojciec, będę prosił Ojca i On pośle wam innego parakleta. W tym tłumaczeniu, które czytaliśmy, jest innego pocieszyciela, bo to też to słowo oznacza, ale paraklet oznacza też obrońca, ten, który będzie was bronił.
Ten, który będzie wlewał w wasze serca pociechę, nadzieję. Paraklet to też znaczy ten, który będzie was gromadził. Czyli będzie robił to, co ja robię, mówi Chrystus. Będzie, będzie tak, będzie tak obecny wśród was, jak ja jestem teraz obecny. Będziecie się przy nim czuli bezpieczni. Przy Paraklecie. Nie prosi nas Jezus nigdzie, żebyśmy Go bronili. Ale obiecuje nam, że pośle nam swojego Ducha, który będzie nas bronił. Zobaczcie, jak to zmienia perspektywę, jak to zupełnie, to, to chrześcijaństwo staje się nagle takie, uff, no, to mogę spokojnie sobie wierzyć w Boga, któremu nikt nie zagraża. Ale jednak coś jest takiego, nie? Że, że człowiek potrzebuje czego, czegoś w nas musimy bronić. I o tym święty Piotr dzisiaj. Gdzie to jest? Tutaj. Pana Chrystusa miejcie w sercach za świętego, tak się zaczyna. Czyli miejcie go w sercach za Boga, za kogoś innego od was, kogoś, kto nie jest w waszej mocy, nie? Za świętego. I bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która jest w was. Nie chodzi o to, żeby bronić Boga, tylko chodzi o to, żeby obronić swoją nadzieję, która we mnie jest. Ja mam nadzieję, to znaczy mam też jakieś powody, dlaczego ona we mnie jest. Nie wiem, że dobrze się skończy. Nie wiem, czy coś dobrze się skończy. Jest y, sytuacja, w której y, trzeba mieć nadzieję. To sytuacja trudna i my nie wiemy, jak się skończy sytuacja. Czy chcecie kogoś pocieszyć, czy chcecie komuś pomóc. Podchodzicie do człowieka i nie wiecie, jak to się skończy. Nie wiecie, czy ktoś, kto się martwi, nie wiem, swoim egzaminem, go zda. Nie wiadomo. Ale można mieć nadzieję, że go zda. I tym różnimy się tylko, że mamy nadzieję albo nie, ale wszyscy nie wiemy, jak to się skończy. I to, co się dzieje w rozmowie między człowiekiem wierzącym, mającym nadzieję, a człowiekiem niewierzącym, odrzucającym Boga, to jest, to jest rozmowa o tej nadziei właśnie. Czy ja mogę ją uzasadnić, czy ja mogę ją obronić, tę nadzieję, która jest we mnie. I o to prosi święty Piotr dzisiaj. Bądźcie gotowi do obrony tej nadziei, która jest w was. Na jakiej podstawie ją mamy. Powinniśmy ciągle szukać uzasadnienia, podstaw tej nadziei, która jest w nas. Nie bronić Boga, ale mojego wyboru, mojego wyboru Boga.
Z łagodnością i bojaźnią zachowujcie czyste sumienie. Czy do swoich sumień mamy podchodzić łagodnie, czyli tak też cierpliwie, tak jak się podchodzi do kogoś, kogo można łatwo zranić. I z bojaźnią, czyli z tremą, czyli z taką, z takim sposobem reagowania, który ma człowiek, któremu zależy. Zależy mi na tym. Kształtując swoje sumienie, mamy to robić z bojaźnią i z łagodnością. Kluczem jest też to, co mówi święty Piotr, że lepiej jest dobrze czynić, cierpieć dobrze czyniąc, niż czyniąc źle. I jak szukacie czasami słów, które można by sobie wziąć na takie bardzo konkretne słowa, które mogą pomóc w walce życiowej, w walce z pokusą w konkretnych sytuacjach, to te słowa są bardzo mocne i dobre do tego. Lepiej bowiem cierpieć dobrze czyniąc, niż cierpieć czyniąc źle. To bardzo wiele sytuacji potrafi uporządkować i rozjaśnić. Dobrze sobie takie słowa wziąć, zapisać, zapamiętać, zajrzeć jeszcze raz do dzisiejszych czytań.